Cześć, witajcie. Dzisiaj obiecana sesja Q&A. Przygotowanie zajęło mi trochę więcej, bo okazało się, że muszę dotknąć tematy od zoologii po zorganizowane grupy przestępcze i od traktorów po kompetencje kierownika projektu. Nie można się z Wami nudzić. Serdecznie zapraszam na odpowiedzi na Wasze często podchwytliwe pytania. Będzie się działo. Mam nadzieję, że uda nam się odpowiedzieć w jednej sesji na te wszystkie pytania, bo jest ich sporo. Jakoś sobie postarałem się poukładać, poodpowiadać. Z częścią zabiliście mi ćwieka i zajęło mi poszukanie części informacji dosyć sporo, szczególnie te związane ze zorganizowanymi grupami przestępczymi. Nie wiem do końca, co Wam chodzi po głowie, ale ponieważ zobowiązałem się, że odpowiem na każde pytanie, to na każde pytanie odpowiedź tutaj znajdziecie. Spodziewałem się, że raczej będą na zasadzie, jak Ty to robisz, że jesteś taki świetny, wspaniały i tak dalej. Na to bym odpowiedział bez przygotowania, a tu się okazało, że nie stawiacie nisko poprzeczki, tylko jest trochę, trochę więcej. Na początek chciałem podziękować Wam za pytania i aktywność. I jedziemy. Jeżeli się uda nagrać wszystko w jednej całości, to będzie jeden odcinek. Jeżeli to będzie dłuższe, to podzielimy to na dwa, żeby Was nie zmęczyć. Też za bardzo. Postanowiłem też trochę poukładać trochę te pytania w jakiejś sekcje. Najpierw zaczniemy od tych, na co postawić w zarządzaniu projektami, później trochę będzie o rozwoju, zastosowaniu w praktyce i słowo ode mnie na koniec dla Was. Nie przedłużając, jedziemy z koksem. Zaczniemy od tej pierwszej sekcji, na co postawić. Michał spytał, jakie jest top 5 kompetencji potrzebnych dobremu PM-owi. To pytanie za mną trochę chodziło, bo tak się zastanawiałem, no dobra, jest mega, mega podchwytliwe. Natomiast jest pewna filozofia, która mi przyświeca pod tym kątem. Jest taka, że zarządzanie projektami jest o ludziach i dla ludzi i są pewne elementy, które się przydają. Tak zrobiłem małą retrospekcję, patrząc z perspektywy, jak byłem początkującym kierownikiem projektu, po teraz coś, co się sprawdzało zawsze. I jest 5 takich rzeczy, które wybrałem. Po pierwsze to jest analiza i rozwiązywanie problemów. To jest punkt startowy. Zarządzanie projektami to jest de facto rozwiązywanie problemów od dnia 1 do ostatniego, ostatniego dnia w projektach i umiejętność zorientowania się, o co tak naprawdę chodzi i znalezienie rozwiązania, niekoniecznie samemu, ale zaangażowanie w to zespołu jest clue. Jeżeli tego nie potrafisz, nie potrafisz się zorientować, gdzie jest problem, na czym ten problem naprawdę, naprawdę polega i podjąć właściwej decyzji, będzie ciężko to zrobić. Czy trudno mi sobie wyobrazić kierownika projektu bez tego? To jest punkt startowy. Projekt to jest problem do rozwiązania z ustalonym harmonogramem. Tak jak to funkcjonuje w części W części definicji. Drugie to jest zadawanie pytań i słuchanie ze zrozumieniem. To się łączy z poprzednią częścią. I myślę, że tak patrząc historycznie z moich doświadczeń, ponieważ ja pracowałem jako analityk systemów i projektowałem systemy jeszcze w IT, to wiedza wyniesiona stamtąd, jak pytać, jak zrozumieć, o co chodzi, poskładać, była pomocna, plus dodatkowo miałem epizod bycia coachem. Trochę wracam do tego coachowania, mentorowania, ale będąc coachem, uczysz się zadawać pytania i słuchać, co ci mówi druga strona. To się łączy z pierwszym krokiem. Żeby przeanalizować i zrozumieć, warto pytać. Zadawanie pytań i słuchanie to jest druga kompetencja. Trzecia to jest komunikowanie i wywieranie wpływu, bo potem jak ty przeanalizujesz i rozwiążesz ten problem, zrozumiesz, na czym on polega, to trzeba to przedstawić i sprzedać ludziom wokół. I ta umiejętność jest w ogóle przydatna w życiu, w projektach szczególnie, bo co z tego, że wymyślisz najfajniejsze rozwiązanie, jest super fajne, ale na koniec nie jesteś w stanie o nim opowiedzieć. I tutaj jest trik, bo często osoby, które są świetne w analizowaniu, w docieraniu do detali, mają problem z poukładaniem tej wiedzy, syntetyzowaniem i przekazaniem w zrozumiały sposób. Ale to jest kompetencja, bez której ciężko naprawdę się porusza. Kolejne to jest myślenie systemowe. To jest taka kompetencja patrzenia na świat w trochę bardziej złożony sposób. Jest taka fajna książka, Piąta dyscyplina Petera Senge'a. Ja opowiem kiedyś o tej książce, nagram specjalny odcinek. Myślenie systemowe to jest patrzenie na rzeczywistość, jak ona jest bardziej złożona. Bardzo rzadko jest tak, że zrobisz jedną rzecz i masz od razu informację zwrotną. Często jest tak, że robisz coś, a wynik masz dopiero za 3 miesiące i to jeszcze w pośredni sposób, nie bezpośrednio wywierając na to wpływ. Projekty często operują w takim złożonym środowisku, dlatego umiejętność połączenia tych elementów ze sobą, zrozumienia szerszego obrazka jest bardzo istotna. Piąte, panowanie nad emocjami. To jest chyba jedna z takich rzeczy, którą ja się uczę całe życie. O, będzie niedługo odcinek o inteligencji emocjonalnej, to warto tam zajrzeć. Panowanie nad emocjami, bo są sytuacje, w których naprawdę stres podbija pod sufit, trzeba to w jakiś sposób ogarnąć, masz ludzi w zespole, którzy robią coś innego niż byś oczekiwał, no to jest ciężkawe. I teraz jeżeli popuścisz za bardzo wyobraźnię, emocje i to popłynie, bardzo mocno to może zaszkodzić. Więc jak ja bym miał stawiać na 5 topowych kompetencji, to byłyby właśnie te. Pewnie one się pokrywają w ogóle z kompetencjami ludzi, którzy odnoszą gdzieś tam sukcesy. Do tego dochodzą jeszcze jakieś, <clears throat> przepraszam, dodatkowe kompetencje gdzieś potrzebne. Natomiast ja bym zaczął od tego, nie? Moje top.
Gracjan pyta, jakie trzy najważniejsze i najmniej ważne kompetencje PM to? Trzy najważniejsze, no to wybierz sobie z tych pięciu, natomiast trzy najmniej ważne. No i to było jedno z pytań, które mi wybiło ćwieka. W zasadzie dobra, co takiego jest niepotrzebne w zarządzaniu projektami? Najpierw mi wychodziło, że wszystko się przydaje, ale później stwierdziłem, no dobra, zobaczmy jaką kompetencję, którą ja posiadam albo kiedyś posiadałem, w życiu mi się nie przydała w zarządzaniu projektami. No i wykombinowałem ich kilka dla Was. Po pierwsze, jazda traktorem. Kiedyś bardzo dobrze potrafiłem to robić, ponieważ rodzice mają FAT. Jeździłem traktorem i naprawdę potrafiłem nim nieźle operować, wjeżdżeniem przyczepką do przodu, do tyłu, w każdym kierunku. To jest umiejętność, która w życiu mi się nie przydała w zarządzaniu projektami, ale może komuś gdzieś. Gdybym miał wstawiać ją na mojej liście osobistych kompetencji mniej potrzebnych, to jazda traktorem. Drugie, połączone z FAD-em, zbieranie jabłek. Wyrwanie jabłek jest skomplikowaną czynnością, bo trzeba myśleć. To nie jest tak, że zrywasz wszystko jak leci. A zbieranie pod drzewami jest po prostu zbierasz wszystko. Ja wolałem zbierać te jabłka, żeby nie myśleć i spokojnie działać. Nie przydało mi się. No i trzecia kompetencja, którą kiedyś praktykowałem, parodiowanie głosu Kaczora Donalda. Też nie wykorzystywałem w zarządzaniu projektami, więc jakbym miał stawiać <coughs> na mniej ważne, to bym wrzucił te. Trudno mi wymyślić inne. Nawet strzelanie może być przydatne. Czy zarządzanie projektami to kompetencja społeczna czy osobista? Znowu pytanie od Michała. No i to też musiałem się trochę zastanowić nad tymi kompetencjami. Pierwsze, patrząc przez słowniki, czym się różni kompetencja społeczna od kompetencji w ogóle. No i kompetencje społeczne, według definicji, tak jak widzicie tutaj na ekranie, to jest zdolność zastosowania umiejętności z uwzględnieniem zinternalizowanego systemu wartości. Kompetencje społeczne określa się bazując na kategoriach odpowiedzialności i autonomii. A druga rzecz, kompetencja, połączenie trzech atrybutów: wiedzy, umiejętności i postawy. Wyróżniają one daną osobę łatwością sprawnej i skutecznej, odpowiadającej oczekiwaniom jakościowym realizacji danych zadań. Rany skomplikowane. Działania osoby kompetentnej w danej dziedzinie winny spełniać obowiązujące w danej społeczności organizacji kryteria. Ja więc sobie poskładałem. Odpowiedź jest, pewnie Was nie zaskoczy, że to i to. Po pierwsze, odnośnie, tak jak ja rozumiem to pytanie, na ile to jest <laughs> praca z ludźmi, na ile to jest praca indywidualna. To jest jedno, Twój wkład jako osoby. Każdy jest zdecydowanie inny i te style prowadzenia projektów, tak jak prowadzenia przywództwa zespołu, no są po prostu różne. I oprócz tych takich totalnie skatalogowanych, to każdy ma jakiś tam swój twist. Ja znam osoby, które Popatrzyłeś na CIO, jak jeszcze pracowałem w korpo, jak słuchałeś, jak on mówi, zastanawiałeś się, jak on tam w ogóle trafił. Totalnie nudziarz, straszny nudziarz, ale w jakiś sposób potrafił wpływać na ludzi, tak żeby to ugrać, więc dużo lepszy polityk niż mówca. I ten osobisty wkład Twój jako osoby jest nie do przecenienia. To takie powiedzenie, ja nie lubię tego powiedzenia, najważniejsze, pamiętaj, żeby być sobą, bo to jest trochę takie faktycznie pierdololo. Natomiast jest istotne to, co Ty wkładasz do tego projektu, dosyć ważne, a drugie zdolność pracy z innymi, no bo trudno jest od pewnego momentu robić projekty bez tego. I tak jak <laughs> próbowałem to poukładać w jakiś model, nie, żeby było ok. To jest tak, masz ogarniętego społecznika, czyli kogoś, kto ma zorganizowane, potrafi zorganizować swoje działania i potrafi pracować z ludźmi. Ideał pod kątem zarządzania projektami. Możemy mieć drugą kategorię ogarniętego samotnika. Czyli okej, dobra, świetnie sobie ogarnia tematy, gorzej pracuje z ludźmi, ale też dowiezie projekt. Możemy mieć nieogarniętego społecznika i też znam takich ludzi. Totalny chaos, ale dzięki temu, że potrafią dobrze pracować z ludźmi i wybrać zespół, jakimś cudem doprowadzają do tej sytuacji, że zespół dowozi temat, pewnie korzystając z tych ogarniętych samotników. No i opcja, która totalnie nie zadziała, nieogarnięty samotnik. No to generalnie wtedy nie działa. Więc moja odpowiedź na prosta na pytanie Twoje, Michał, jest i to, i to. Te cztery kategorie możesz <laughs> wykorzystać jakoś dla siebie. Natomiast tak patrząc z mojej perspektywy, czym jest dla mnie project management, to wygląda na to, że całe życie zawodowe, więc może trochę ciężko mi to rozsupłać, ale przekładając na praktykę, to jest praca nad sobą i praca z ludźmi. Proste pytania mamy za sobą, idziemy dalej, proste jak proste. Jak się rozwijać? Było od Was sporo pytań odnośnie tego, odnośnie karierowego rozwoju, co robić, jak działać, jaka będzie właściwa ścieżka. Proszę weźcie poprawkę na to, że nie znam detali waszej sytuacji. Mogę pokazać pewien kierunek i bardzo chętnie podyskutuję pod tym filmem w komentarzach, żeby to doprecyzować. Natomiast zawsze warto mieć poprawkę na rady, których udziela Ci anonimowy gość z internetu. Nie? To zawsze istotne, szczególnie jeżeli dotyczą kariery. Więc jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, to koniecznie pytajcie. Ola pyta, jak najbardziej efektywnie przejść z roli asystenta PM do roli junior PM? Jakie certyfikaty, szkolenia, kompetencje najbardziej mogą pomóc w wejściu w nową rolę i przekonać do siebie pracodawcę? Zrobiłem sobie notatki. I tak, pierwsze. Każdy projekt warto zrobić z większą odpowiedzialnością. Jeżeli się rozwijasz, jeżeli robisz cały czas te same projekty, ciężko będzie wskoczyć w górę, bo nie ma rozwoju. W każdym projekcie staraj się łapać więcej dla siebie, przejmować więcej procesów project managementowych, żeby ta rola asystentka nie była na zasadzie asystenta PM, żeby to nie było na zasadzie ty robisz te nudne rzeczy, które może robić ktokolwiek, tylko żebyś faktycznie brała na siebie więcej elementów związanych z tymi procesami, które są bardziej włożone, których nie może zrobić ktokolwiek z ulicy. To byłby dla mnie punkt startowy. Poprosiłbym o jasną ścieżkę promocji. Dobra, słuchajcie, ja robię tego asystenta, kiedy mogę zostać PM-em? Jak to wygląda? No jeżeli się okaże, no i teraz no jeżeli trzeba, jeżeli się okaże, że nie ma widoków, no to być może warto aktywnie szukać pracy. I część osób, pamiętam jak ja byłem na studiach, część osób, że zmieniały bardzo często pracę. I to podobno źle się patrzy na ludzi, którzy często skaczą pomiędzy funkcjami, bo coś może z nimi być nie tak. No to może i tak, i nie, ale case jest taki, że jeżeli myślisz o tym rozwoju project managementowym, to trzeba faktycznie brać na siebie większe, większe, większe projekty, bo inaczej zostaniesz na pewnym poziomie, chyba że dojdziesz do wniosku, że to jest Twoja strategia, więc to skakanie od pracy do pracy, ale kończenie tam projektów wcale nie musi źle wyglądać w CV, a buduje Ci portfolio, bo nie tyle zależy Ci na utrzymaniu pracodawcy, co na zgromadzeniu dobrych, dobrych projektów. Jeżeli chodzi o certyfikaty, no to jest odcinek na kanale o certyfikatach. Ja krótko powiem po prostu, jeżeli masz mało doświadczenia, Prince 2, bo łatwo zrobić. Drugi to jest PMP i Scrum i Agile PM to są, jeżeli pracujesz w IT, do rozważenia, ale w takiej kolejności mniej więcej o tym bym myślał. Jeżeli nie masz jeszcze doświadczenia na PMP, to robimy Prince'a. Jeżeli pracujesz w IT, to Scrum i Agile PM się mogą przydać. Kolejna rzecz, wykorzystanie tego kanału. Wiem, że ludzie dzięki filmom na tym kanale i książce dostają pracę. To z jednej strony przeraża, z drugiej strony bardzo cieszy, więc tu jest naprawdę sporo treści i przemyśleń, które jeżeli zinternalizujesz, to jesteś w stanie po prostu też wskoczyć jednak poziom wyżej, zmieniając pracę, może się przydać. No i szkolenie. Jak ja miałbym Ci polecić jakieś szkolenie, polecę Ci moje, bo jest po prostu dobre. We wrześniu robimy online'owy fundament zarządzania projektami, gdzie po prostu wkładamy, integrujemy to wszystko w całość i to naprawdę bardzo dużo daje. Nawet dla osób, które są zaawansowane w zarządzaniu projektami, to po prostu porządkuje wiedzę i wtedy patrzą na to w sposób świadomej kompetencji. Dla osób, które zaczynają, myślę, że to też jest bardzo dobry kierunek, bo to tak zostało wymyślone. Więc certyfikaty plus kanał, ewentualnie szkolenie, serdecznie zapraszam. To jest kierunek, ale clue, każdy Twój kolejny projekt powinien dodawać Ci coś więcej do Twojego portfolio, narzędzia projektowego, jakieś nowe doświadczenie. A i bardzo ważna rzecz dla wszystkich tutaj gdzieś dookoła, jak kończycie projekty, róbcie sobie retrospekcję osobistą na koniec projektu, wpisuj doświadczenia, wpisuj wnioski, będziesz mogła do nich wracać, będziecie mogli do nich wracać. Warto naprawdę to robić. To była jedna rzecz, która mi najbardziej pomogła. Jest jeszcze jedna rzecz, która dosyć pomaga dla wszystkich, którzy chcą się rozwijać PM-owo. Wiem, że nie dla każdego to jest, ale to jest dobry kierunek. Jak chcesz coś naprawdę zrozumieć, to warto innych uczyć tego. Ja sobie to wziąłem do serca i jak jeszcze pracowałem w korpo, też szkoliłem jako kierownik projektu. Tak mi zostało już na lata. To jest dobre, bo bardzo dużo internalizujesz, musisz przemyśleć sobie część rzeczy. Dojrzałość myślenia o dziedzinie, w której działa się, jest dużo większa. I to chyba dotyczy wszystkich, nie tylko project managementowej. Prowadzisz biznes, to być może warto kogoś uczyć z biznesu, bo sobie to poukładasz w głowie. Ola, każdy kolejny projekt bardziej włożony. Player XPS. Jakie kroki podjąć, aby przejść ze stanowiska project koordynatora w branży motoryzacyjnej, oddział manufacturing, do PM w branży IT? Posiadam certyfikat CAPM, w planach wkrótce PMP. Wdrażam elementy Agile w swoje projekty. Dobrze posługuję się oprogramowaniem do PM oraz BI BA. Z góry dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam. Ja też bardzo pozdrawiam. Odpowiedź szybka. Certyfikat Scrum, bo o to Cię zapytają. Pomijając to certyfikat Scrum. Nie będziemy się... Filmy z kanału, to jest druga opcja. To nie ma bardzo dużo mega... Zarządzanie projektami nie różni się pomiędzy branżami aż tak bardzo. W IT będzie się różniło tym, że będziesz mieć czasem sytuację, jak w każdej branży, tak jak w motoryzacyjnej, mogą Cię próbować wkręcić, ale jak działałeś w motoryzacyjnej, działałeś z inżynierami, to mniej więcej znasz specyfikę, to jest podobny sposób myślenia, naprawdę. Więc tu nie powinien być problem. Scrum, filmy z kanału, wkładaj aplikację i zobacz, co powiedzą. Jeżeli się okaże, że przejdziesz przez 5 rozmów, 10 rozmów, powiedzą Ci to samo, że musisz coś uzupełnić, to uzupełnij. Jedna z rzeczy, która mogłaby być przydatna, ja uważam, że mi bardzo pomogła. Bardzo mi pomogło to, że ja jakoś programowałem. Nie byłem w tym mistrzem, ale wiedziałem, jak to funkcjonuje, wiem, jak się tworzy, mniej więcej oprogramowanie było pomocne. Nie robiłbym jakiegoś mega skomplikowanego kursu, tak dla hobby, żeby samemu wykumać, jak to działa, jak to funkcjonuje, z jakimi problemami tam ludzie trafiają pod kątem debugowania kodu i układania. Tak jak manufacturing i automotive ma swoją specyfikę, to IT też będzie miało, będzie Ci trochę łatwiej zrozumieć. Ja bym po prostu nie certolił się specjalnie, tylko stworzył aplikację i zobaczył, jaką będę miał informację zwrotną od rynku. Chwat. Jestem rekruterem, ponad 7 lat doświadczenia, zarządzam projektami rekrutacyjnymi w branży IT w dużej międzynarodowej firmie. Jakie certyfikaty warto zrobić, aby wspomóc swoją pracę, a może też w przyszłości przejść w kierunku stanowiska project managera? No okej, to jest po prostu sporo doświadczenia, więc ja bym od razu poszedł w PMP, Project Management Professional. Nadal polecam ten certyfikat, a IPMA, nie IPMA. Project Management Professional według mnie jest bardzo dobrym certyfikatem, warto go zrobić. Jak masz ponad 7 lat doświadczenia, to spokojnie masz go uzbieranego na tyle, żeby go zdać. Scrum, no to no okej. Nie wiem, czy widać po mojej twarzy entuzjazm do Scruma. Okej, uśmiechnijmy się. Scrum warto w IT zrobić, bo będą Ciebie o to pytać i go mniej więcej zrozumieć, jak z niego skorzystać. I to coś z programowania poleciłbym to samo co wcześniej. Coś z programowania po prostu dla hobby. Chyba że już programujesz i wiesz, jak to działa, żeby po prostu rozumieć ludzi, z którymi pracujesz, na czym im polega. To nawet może być coś odjechanego, nawet może być zarządzanie bazami danych, coś z tej działki, coś, co sprawi po prostu, że łatwiej będzie Ci z tymi ludźmi rozmawiać i rozumieć, z czym się naprawdę mierzą. Mega pomocne. Różnie to bywa, natomiast ja uważam, że akurat ścieżkę, którą ja przechodziłem, też programowałem, byłem analitykiem, później mi pomogło w całym układzie. Natomiast tu nie szedłbym w bardzo intensywne kursy. Taki kierunek. Konrad Franke. Dzień dobry. Trochę z innej beczki. Czy przychodząc do nowej pracy, pracując jako PM bez stażu, warto zacząć od najniższego stanowiska na umowie, nawet jeśli wykonuje się pracę wyższego stanowiska, by mieć ścieżkę kariery? Od jakiego stanowiska na umowie zacząć? Pozdrawiam. No dobra, to teraz na moją logikę. Na moją logikę. Od najwyższego, które jest możliwe. Dla mnie każdy downgrade, jeżeli wchodzisz po ścieżkach kariery, zeskoczenie niżej, to jest spore ryzyko, bo to dziwnie wygląda w CV, nie wiadomo dlaczego. A kolejna opcja jest taka, trzeba mieć dobre uzasadnienie. Trzeba mieć dobre uzasadnienie, że stop, wskakujesz niżej, więc to jest kwestia, dla mnie to by uzasadniało uzyskanie jakiejś mega unikalnej kompetencji, bo tak naprawdę, jeżeli już zarządzałeś, byłeś menadżerem, to masz większość kompetencji, które są potrzebne project managerowi, bo jeżeli jesteś menadżerem zespołu, miałeś pod sobą zespół, to będziesz w stanie zarządzić projektami. Zarządzanie projektami jest trochę łatwiejsze. No okej, łatwiejsze. Umówmy się tak, że jeżeli jesteś dobrym menadżerem, dasz radę zarządzić też projektem. Więc wszelakie project managementowe kompetencje da się uzupełnić w miarę szybko, ponieważ masz skille zarządzania zespołem, negocjacji, pewnie zarządzania budżetem i tak dalej, no to kwestia jest taka, układasz sobie tą wiedzę, czytając książkę, oglądając kanał, przychodząc na szkolenie, no i temat gotowy. Jest kwestia nabywania doświadczenia. Więc Poważnie bym się zastanowił, czy robić jakiśkolwiek downgrade i wchodząc na niższą pozycję. To po prostu możemy jeszcze podyskutować, jeżeli coś tam jest pod spodem, ale ja bym szukał bardziej, co może być wyżej, bardziej ambitne zadania, niż wchodząc niżej, tylko żeby mieć wpisanego project managera. To już chyba lepsza by była opcja pracować jako menadżer, tam gdzie planujesz i znaleźć sobie na przykład jakąś organizację charytatywną i poprowadzić dla niej projekt. A organizacja charytatywna będzie wara w pomaganie rąk nie brudzi. To może razem się dogadacie i zrobisz jakiś projekt, bo dzięki temu coś zyskasz. Takie by było moje myślenie i moja rada. Downgrade jest ryzykowny, nie? Bo trzeba będzie się z tego tłumaczyć. Pomaganie rąk nie brudzi. Dobra, to mamy trochę takie story na zasadzie, przeczytam Wam. Pytanie jest, w 2010 roku wyjechałem do Anglii, zaczynając od podstaw. <clears throat> W 2010 roku wyjechałem do Anglii, zaczynając od podstaw, czyli prac typowo magazynowych, zaliczyłem schodek do góry, wykorzystując swoje umiejętności organizacyjne. Pracowałem jako kierownik magazynu dla takich firm jak Airbus czy BMW. Chciałbym dodać, że od ponad 5 lat prowadzę swoją fundację charytatywną. No i czuję sufit, jeśli chodzi o warunki finansowe oraz rozwój osobisty. Postanowiłem zmienić branżę i iść w kierunku project managera. Zależy mi, żeby nie marnować czasu oraz pieniędzy na szkolenia, kursy, książki, które finalnie niewiele dadzą mi, stąd mój e-mail do Pana. No dobra, no to w takim razie dla mnie case jest następujący. To, co mówiłem wcześniej. Jeżeli prowadzisz fundację od jakiegoś tam czasu, patrzyłem na portfolio, bardzo fajne rzeczy, no to wszystko masz, czego potrzebujesz. Jeżeli udało Ci się awansować po prostu w dołu do menadżera, to znaczy masz też postawę, która jest do tego potrzebna, żeby dowieść tematy. No i teraz kwestia jest sufit, warunki finansowe i rozwój osobisty. Chcesz pójść w kierunku project managera? No to ja proponuję dwie rzeczy. Project Management Professional i podręcznik Rita Mulcahy, PMP Prep. Kupujesz sobie ten podręcznik, najtańsza opcja razem z testami, które robisz na bieżąco i przygotowujesz się do tego egzaminu. Bam, masz potwierdzenie, że wiesz, o co chodzi w zarządzaniu projektami, a Ty sobie przy okazji poukładasz doświadczenie z kilku lat. Więc wydaje mi się, że to jest po prostu dobry kierunek. A jeżeli szukasz szkolenia, żeby sobie to poukładać praktycznie, to też zapraszam na wrześniowy fundament online. Znaczy, uważam, że to akurat nie będzie zmarnowana kasa. Przygotowanie do PMP też zdecydowanie nie będzie zmarnowaną kasą. I nawet zastanawiając się, bez tych elementów, które Ci napisałem tutaj, ja bym wkładał aplikację i tak jak wcześniej sprawdził, jaki dostaniesz feedback od rynku, bo być może po prostu nie trzeba nawet się bawić w certyfikaty. To może pomóc, nie? Bo dla części ludzi jest ciężko sobie przyłożyć, że ktoś był menadżerem, magazynierem, tutaj prowadzi fundację, nie wiadomo jak to ogarnia, ale jak powiesz, będziesz w stanie opowiedzieć o tych projektach we właściwy sposób, no to będzie dużo będzie dużo łatwiej. Jak powiesz pieczątkę, mam PMP, dobra, to nie ma gadania. Rozmawiamy z project managerem, który wie, o co chodzi, będziesz w stanie sobie przygotować opowieść o tych projektach, które zrealizowałeś, a najlepiej według 12 pytań. A 12 pytań znajdziesz albo na kanale, albo właśnie na fundamencie. Więc dla mnie by była taka prosta, prosta strategia. Z tym doświadczeniem, które masz, jeszcze po prostu kanał, który ma odpowiednio dużo, dużo subskrybentów, portfolio, to wydaje mi się, że ty jesteś project managerem, tylko jeszcze papier nie masz podbity w tą stronę. Więc teraz wyzwanie bardziej polega na tym, żeby rynek Ciebie widział jako project managera. Czy warto robić MBA, jeżeli chce się być masterem PM? Ewelina o to pyta. No i teraz tak, też się nad tym zastanawiałem trochę, bo dla mnie MBA to jest kierunek na dyrektory. Chcę iść w kierunku zarządu albo super mega konsultanta na poziomie C-level, czyli zarządu. I teraz pytanie jest, co dla Ciebie bardziej przemawia. Pójście w ścieżkę top, idę w kierunku zarządu firmy, zarządzania i tak dalej, czy faktycznie chcę być super, mega elitarnym kierownikiem projektu. Według mnie MBA nie jest wymogiem dla PMA, to może być overkill. Po prostu bardzo duża inwestycja versus, no, patrząc na to z tej perspektywy i na ścieżki kariery kierowników projektów, ostatnio widziałem kogoś, kto został dyrektorem operacyjnym, to jest mniej więcej kierunek i tak bym o tym myślał. Jeżeli idziesz w kierunku MBA, to zatrzymywanie się na stanowisku project managera będzie bez sensu, bo wyrośniesz z niego. Project management to nie jest najwyższy level w organizacji, więc albo idziesz w kierunku takiej wąskiej elity, która robi wyspecjalizowane totalnie projekty, albo najprawdopodobniej awansujesz dalej, zarządzasz większym zespołem, który być może działacie projektowo, być może PMO, zarządzanie większą ilością projektów, ale dla mnie kierunek, jeżeli myślisz o MBA-u i projektach, to jest kierunek na dyrektora operacyjnego, tak bym się nastawiał. Mniej więcej taka ścieżka ambicji. Project managerów takich zarządzających bardzo wyspecjalizowanymi projektami dużo, dużo nie ma, nie? Więc tu bym się zastanowił i też bym się zastanowił w ogóle nad ścieżką, może dziwne to, co powiem, ale bycie PM-em to ciężka, ciężka robota jest. Fajniej się zarządza PM-ami, więc być może o tym warto pomyśleć. Co mnie zaskoczyło? Zaskoczyło mnie pytanie od Anny. Ile może zarabiać PM z dwuletnim doświadczeniem? Jako PM ogólne doświadczenie zawodowe około 8 lat. Miasto Warszawa. Tutaj moja odpowiedź brzmi: nie wiem, bo nie sprawdzałem, nie jestem na bieżąco, ale wrzucę to w LinkedIna, w mój network i zobaczymy. Sprawdziłem też na szybko, jest portal wynagrodzenia i tam można zrobić benchmark. Jak ktoś zna odpowiedź i siedzi w rynku, wie, jakie są stawki, to napiszcie proszę, proszę w odpowiedzi, no bo ja nie wiem, więc ściemniał, ściemniał nie będę. Zobaczymy, co powie mój network zawodowy, jaki mniej więcej Zakres można uzyskać. Ok, słuchajcie, chyba musimy to podzielić na dwie części, bo już zajmuje to za długo, więc na tą pierwszą część wystarczy i zapraszam Was do kolejnej części na kanale. Link znajdziecie poniżej.